Cześć! Lubicie Igrzyska Śmierci, selekcję X-Menów? Ja bardzo. A co jeśli Wam powiem, że jest książka, która łączy te wszystkie elementy w jedno? Mowa o Czerwonej Królowej, którą przed chwilą skończyłam czytać i też jestem podekscytowana, ale spokojnie. Teraz emocje trzymam na wodzy i zamieszczę filmik zgodnie z rozkładem o 21 w czwartek. O Czerwonej Królowej słyszałam już dawno. Jeżeli interesujecie się tym gatunkiem, to też zapewne coś wam gdzieś minęło. Ja usłyszałam o niej rok temu, kiedy moja koleżanka Lorencja się nią zachwycała. Po prostu chyba nigdy nie widziałam jej tak podekscytowanej. No chyba że mowa o Once Upon a Time. Tak, korciło mnie przeczytać tę książkę, ale za każdym razem, gdy stałam w bibliotece obok niej, to tak sobie myślałam, kurczę, ma prawie 500 stron, a jak mi się nie spodoba, za ten sam czas, który poświęciłabym na przeczytanie tej książki, mogę przeczytać trzy inne, takie młodzieżówki malutkie. No i jakoś tak zawsze mówiłam sobie, a później przeczytam, później przeczytam. I to był błąd. Teraz przeczytałam, bo opublikowałam ten ranking najlepszych amerykańskich książek ubiegłego roku. I akurat tak się to z czasem złożyło, że wydawnictwo Otwarte zaproponowało mi, że przyśle mi e-booka tej książki, więc w sumie pomyślałam, czemu nie? Jakie to było świetne! O co chodzi? Jest okrutny świat, w którym istnieje podział na dwie, powiedzmy, klasy społeczne. Jest klasa panów srebrnych, bo ich krew jest srebrna, osób, które sprawują władzę, osób, które zajmują wysokie stanowiska i osób, które posiadają pewne magiczne zdolności. Mogą władać ogniem, albo wodą, albo czytać komuś w myślach i tak dalej. I srebrni znęcają się, tak to trzeba nazwać, nad tą drugą klasą społeczną, czyli nad kimś takim jak ja albo wy. Nad osobami, których krew jest po prostu czerwona i są zwyczajne. Wykorzystują ich jako służących, wysyłają do walki i po prostu traktują ich jak podludzi. No i w tym takim okrutnym świecie poznajmy dziewczynę, która jest, radzi sobie, stara sobie radzić w tym świecie, chociaż może nie wszystkim się to podoba. Jest złodziejką, oszustką, kłamczuchą. Jakoś funkcjonuje. I pewnego dnia wskutek szczęśliwego zbiegu okoliczności próbuje okraść jednego właśnie z tych srebrnych.
I on ją przyłapuje na tym. Tak się okazuje, że daje jej szansę, pracę i dziewczyna trafia z tej swojej zabitej dechami wioski do pałacu, w którym wakacje spędza król, rodzina królewska i akurat zbiega się to w czasie z ceremonią, kiedy książęta wybierają swoje żony, spośród oczywiście wyznaczonych kandydatek. I dalej Wam nie opowiem. W każdym razie dziewczyna okazuje się, że mimo tej swojej czerwonej krwi to wcale nie jest taka zwyczajna, jak się to zapowiadało. Co zresztą ją też przeraża, bo ona nie miała o tym zielonego pojęcia. Jeszcze dodatkowo taka otoczka polityczna, pewna grupa, powiedzmy, terrorystyczna zaczyna się buntować przeciwko zastanemu porządkowi świata. Główna bohaterka musi się w tym odnaleźć. Zachwyciłam się tą książką i to nie dlatego, że ją dostałam. Bardzo mi się spodobała. Jest właśnie zbliżona do Igrzysk Śmierci, nawet trochę do Niezgodnej. Może nawet trochę bardzo do Niezgodnej, ale to nad tym muszę się zastanowić, więc możecie wykasować to zdanie. Też ma w sobie trochę księżniczkowatości, jak była w Rywalkach. No i te moce wszystkie to jakby wzięte z komiksów. I po prostu ten cały miszmasz, a do tego fajnie zbudowana ta historia i to takie przeświadczenie, że kurde, ja chyba utożsamiam się z terrorystami. To pozwala otworzyć oczy nawet na sytuację polityczną, która się teraz dzieje. Znaczy nie usprawiedliwiam każdej grupy terrorystycznej, ale wydaje mi się, że lepiej jestem w stanie zrozumieć ten dziwny świat, w którym sami żyjemy. A i jeszcze opowiem o jednym wątku, który prawdopodobnie dla niektórych jest najciekawszy. Jest trzech chłopaków. Trzech chłopaków, z których, no, każdego można shipować z główną bohaterką tak naprawdę. I tak ona się miota w tej sytuacji polityczno-sercowej i tak dalej. I w sumie czytelnik też się trochę miota, bo z jednej strony kibicuje, żeby była z chłopakiem, którego zna od dzieciństwa. Z drugiej strony jest książę, z trzeciej strony też jest ktoś i tak... I nie wiem, kogo wybierze, a chciałabym wiedzieć. Chciałabym wiedzieć i nie wiem, czy w ogóle będzie miała wybrać. Jak to się wszystko potoczy, ale tego się dowiem wkrótce, bo ukazuje się 17 lutego druga część. I nie wiem, co się wydarzy, jak to wszystko się rozwinie. W każdym razie muszę Wam powiedzieć, że ostatnie 100 stron to mówili coś do mnie w domu, coś się tutaj działo, ale kompletnie nie mogli mnie oderwać, bo po prostu to było tak.
I tak. Znaczy, trochę sobie zaspoilerowałam, bo przeczytałam streszczenie drugiej części, znaczy nie streszczenie, tylko notkę prasową o drugiej części, więc podejrzewałam, że to się wydarzy, ale nie podejrzewałam, że się to tak wydarzy. W każdym razie, wy czytajcie Czerwoną Królową, a jeżeli przeczytaliście, to powiedzcie mi, co sądzicie. A ja teraz szybciutko biegnę i czytam Szklany Miecz, bo też dostałam. Też dostałam właśnie od wydawnictwa Otwarte. Nie mogę się doczekać, kiedy go przeczytam. Premiera jest 17 lutego, dlatego 17 lutego możemy się umówić na filmik. Chociaż to nie jest czwartek. Może nawet wcześniej. Zobaczymy. No i co? I to by było na tyle. Pa!